Sala gimnastyczna Szkoły Podstawowej numer jeden stała się w ubiegłym tygodniu areną zmagań sprawdzających wiedzę o bezpiecznych zachowaniach na co dzień najmłodszych bolesławian. Straż Miejska przygotowała tam dla nich zawody, które nosiły nazwę Olimpiada Bezpiecznego Malucha.
Jest to impreza skierowana dla przedszkolaków z wszystkich bolesławieckich przedszkoli, które mają pięć lat. Przygotowaliśmy tutaj trzy konkurencje, w których zmagać się będą nasi mali zawodnicy. Konkurencje te mają na celu przede wszystkim sprawdzić wiedzę z zakresu ruchu drogowego naszych małych uczestników ruchu drogowego, ale także sprawdzić, czy wiedzą, jak posegregować odpady oraz co powinno się znaleźć w apteczce pierwszej pomocy.
Ale była też konkurencja gaszenia pożaru. No i ciekawa rzecz, ponieważ mali strażacy nie używali w niej wcale wody, a jej rolę pełniły piłeczki. Na sali gimnastycznej pojawił się tłum zawodników. Każde z szesnastu przedszkoli reprezentowało na olimpiadzie po dziesięciu zawodników.
Cieszycie się, że jesteście tutaj? Gotowi jesteście do rozgrywek? Super. Życzę Wam przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo udanej zabawy. Bawcie się i przy okazji uczcie się różnych zasad związanych z bezpieczeństwem.
Jeszcze przed rozpoczęciem olimpiady wszystkie drużyny zaprezentowały swoje bojowe okrzyki, które miały zagrzewać ich zawodników do rywalizacji.
Mali odkrywcy, jak tutaj się przygotowaliście na okrzyk? Brawo, to już wiemy, tu są mali odkrywcy i będą też dzielnie walczyć. Mamy przedszkole numer siedem. O właśnie.
Każda z konkurencji zorganizowana była na zasadzie zabawy, w której były też sportowe elementy. Aby więc wykazać się umiejętnością segregowania odpadów, należało też przebiec slalom w parach, trzymając się za ręce. Emocji było co niemiara, a cheerleaderki dopingowały swoje koleżanki i kolegów w ich zmaganiach.
Nagrody w naszym wspaniałym konkursie dla przedszkolaków ufundował prezydent miasta Bolesławiec, pan Piotr Roman oraz Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Bolesławcu, za co serdecznie dziękujemy. Nasze nagrody trafią do każdego dzielnego zawodnika i każdy z nich otrzyma, oprócz oczywiście wspaniałego dyplomu zwycięskiego za zajęcie pierwszego miejsca, plecak, który mam nadzieję, że będzie na co dzień wykorzystywany do wycieczek, a może w przyszłości w szkole.
Bolesławiecka Straż Miejska organizuje Olimpiadę Bezpiecznego Malucha od początku swojego istnienia w mieście. Pierwsi jej uczestnicy to już zatem całkiem dorośli ludzie. Edukacja poprzez zabawę nie straciła zaś na swej atrakcyjności, co widać było po zadowolonych minach uczestników olimpiady.